Wilczek do nas w godzinach popołudniowych w piątek został dostarczony. Był w stanie skrajnego wyczerpania, odwodnienia. Praktycznie z badania kału stwierdziliśmy, iż odżywiał się tylko trawą i śliwkami, co nie jest naturalnym pokarmem dla wilczka. Podjęliśmy próbę i wysiłek ratowania tego wilczka. Szybko nawodniliśmy, opatrzyliśmy rany, których miał wiele na grzbiecie, na nodze, na brzuszku. Zrobiliśmy niezbędne badania lekarskie, podaliśmy kroplówkę, podaliśmy antybiotyk przeciwbólowy, przeciwzapalny. No niestety, gdybyśmy go nie podjęli, gdybyśmy nie podjęli tej próby ratowania życia, to jego los by był przesądzony. Wiele pytań tutaj mam, dlaczego on sam znalazł się w lesie. Jest to trudne pytanie. Właściwie wilczyca jest tak dobrą matką, że ona potrafi w ciągu paru godzin swoje maluchy przenieść nawet na odległość kilkudziesięciu kilometrów. Tutaj musiało coś być tragicznego. Albo matka zginęła, albo w czasie przenoszenia tych maluchów na inne miejsce ktoś ją spłoszył, ktoś ją zaatakował i ona porzuciła tego malucha. Oczywiście jest to jeden z wielu, z wielu, z wielu innych zwierząt, które do nas trafiają. Zawsze, gdy mam możliwość kontaktu z mediami, proszę o pomoc w każdej postaci, czy to materialnej, czy to w postaci dowozu żywienia. No jest tyle tutaj dziobów i pysków do wykarmienia, że nic się nie zmarnuje, wszystko jest tutaj potrzebne.